Hej siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie 11 listopada 2024 roku. No i co, mamy nowy zestaw Magiczna mglista za 1800 i mamy w nim nowego skina itemy, czyli Magiczna mglista za 1200. Tak się tutaj prezentuje, wraz z takim stylem. Styl Lego. I plecak soniczne gwiezdne skrzydła. Mgliste rogi za 800. Zamglone gwiazdy za 500. Ta emotka i te skiny nadal w sklepie. Zestaw pomocna płetwa za 2000. Ratownik Szczepan za 1500. Szczękawiczki za 800. Rekini patrol za 500. Bogactwa za 500. Zestaw żelek za 3700. Mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje 2000. Żelek za 1200. Stworzonka za 800. Macki bitewne za 1200. Spektrum kleksów za 500. Powrócił Balvin piekielny szkielet. Awatar to samo. Skiny Eminema nadal w sklepie. Snoop Dogg to samo. Zestaw Światowe Mistrzostwa FNCS 2024 nadal w sklepie. Ścieżki jamowe to samo. Sprzęt na festiwal nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. Nie ma dzisiaj ikonowych emotek. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie. Sub za łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a się z wami żegnam. Siemneczko.